Modus operandi, zasady przykładowa rozgrywka. Jest to gra od Starhouse Games. Oni z takich znanych rzeczy to zrobili Labirynt. Jest to seria gier. My tu otwieramy tą pierwszą, Mroczne podziemie. A oprócz tego jeszcze mamy Modus operandi u szczytu władzy oraz Wszystko w rodzinie. Te gry możemy ze sobą mieszać. One są karty oznaczone symbolami. Tu widzimy, jest symbol, taki symbol oznacza do tego. Pozostałe będą miały takie symbole, więc zawsze można je sobie rozdzielić potem. Ale przez to, że można mieszać, no to będzie więcej możliwości prowadzenia historii, tak? Każdy z nas otrzymuje kartę Mrocznego Podziemia, gdzie widzimy wszystkich sprawców, ofiary, narzędzia, miejsca i motywy zbrodni. I one są tutaj, tak? Podpisane na dole, jaką są kategorią, a u góry widzimy poszczególne tutaj osoby, miejsca, narzędzia zbrodni, motywy i tych sprawców, tak? Są dwa warianty gry. W jednym każdy z nas jest sprawcą, każdy z nas ma zestaw takich kart po jednej z zestawów i trzymamy je zasłonięte przed rywalami. I kiedy będziemy stawiali zarzuty komuś i się potwierdzi ten zarzut, no to dana osoba odkrywa daną kartę. Jak się nie potwierdzi, no to wtedy ja muszę odkryć daną kartę. I bawimy się do momentu, kto zostanie z zakrytą kartą, ten wygrywa grę. I ta zabawa jest od dwójki, że każdy ma te karty. I tak, najpierw wygląda w ten sposób, że najpierw mamy dochodzenie, czyli to powinno być zakryte. Biorę sobie jedną kartę, odsłoniętą kładę na środku stołu, następnie wszyscy tą kartę widzą i wtedy zadaję jedno pytanie zamknięte, czyli na przykład, czy twoje narzędzie zbrodni jest zrobione z metalu, tak? Tak, nie, tu zawsze odpowiedzi muszą być prawidłowe. I pytanie zadane albo do jednej osoby konkretnej, albo do wszystkich. Wtedy każdy po kolei odpowiada, tak? Więc taka zasada. Druga rzecz, no to już stawianie zarzutu, że twoim narzędziem zbrodni był karabin maszynowy. Jeśli to jest to, no to ta osoba odkrywa ten karabin maszynowy, więc ja jestem bliżej zwycięstwa, bo ktoś ma odkrytą kartę, a mam zasłonięte, tak? Jeśli się pomylę, ja odkrywam jedną ze swoich. Wygrywa ten, który pozostanie na placu boju z zasłoniętymi kartami. Kiedy pozostali już są wyeliminowani, to też jeszcze mogą odpowiadać na pytania, natomiast oni już nie Nie mają kart, oni już przegrali, tak? To jest jedna sprawa. Druga rzecz, to jest taki wariant, gdzie od trzech graczy minimum, gdzie jedna osoba jest sprawcą, a pozostałe osoby muszą odgadnąć ofiarę, miejsce, narzędzie, sprawcę i motyw tej zbrodni, tak? I tutaj jest, że kartę z danego stosu się bierze, oglądam ją i daję na spód, nie pokazuję innym. Więc tu mam, każdy po kolei tak będzie oglądał i nie pokazywał tej karty, tylko sam ją sobie zapamiętywał, co tam było. No i temu sprawcy, bo tu będziemy wiedzieli, kto jest sprawcą, każdy będzie raz sprawcą, zadaję konkretne pytanie. Wiem już oczywiście, co nie miał na karcie, bo te karty, każda jest inna, to się nie powtarzają karty, więc wiem, o co już nie muszę pytać. No i zadaję pytanie. Jak zadam pytanie i dobre, no to dostaję punkt. Dana osoba oczywiście kartę ujawnia. Jak zadam złe pytanie, no to moją karą jest to, że tracę kolejkę. Nie tak w tym pierwszym wariancie, że wtedy ja musiałem odsłonić karty i był ten wyścig, kto pierwszy sprawi, że inni odsłonią karty, a sam zostanie z kartami na ręku. Tutaj musimy punkty sobie wpisywać na kartce jakiejś osobnej, że jak trafię, to dostaję punkt, jak nie trafię, to mam stratę kolejki, tak? Kolejnego dochodzenia. No i potem, kiedy już te karty wszystkie zostaną ujawnione od danej osoby, ktoś tam dostanie punkty, tak? Czyli do rozdysponowania jest do 5 punktów za daną osobę, no to za danego sprawcę, no to wtedy jest kolejna runda i znowu sprawcą jest kolejna osoba, tak? Że w tym drugim wariancie każdy musi być sprawcą, bo tylko jedna osoba ma te karty, cały zestaw. A w pierwszym wariancie każdy ma karty, cały zestaw i przy błędnym oskarżeniu ujawniamy swoją kartę, tak? To jest jako nasza kara. Więc jest ta różnica. No i w tym pierwszym możemy grać jedną grę, w tym drugim musimy grać serię gier, żeby każdy był sprawcą. To jest modus operandi. Możemy mieszać te gry. Też będę pokazywał kolejne. One są jako od 16 roku życia. 2 do 5 graczy. Ta opcja z tym jednym sprawcą, co gramy serię gier, to jest od 3 graczy, pół godziny do godziny. 16 lat dlatego, bo tu widzimy niby jakaś prostytucja, tutaj gdzieś jakieś tam były, o, jako motyw sadystyczna rozkosz, tak, więc to nie za bardzo dla dzieciaków. Aha, i to ten, kto jak już te karty ma wszystkie ujawnione, to musi swoją historię opowiedzieć, tak? To też jest ważne, żeby opowiedzieć swoją historię. Tu jest też ważna gra nad stołem, więc można generalnie przekonywać innych, że to nie ty zabiłeś, że jakieś sojusze sobie robić. Generalnie rozmowy, tak? Rozmowy przy grze.
Gra dedukcyjna, zadawanie pytań, pytania zamknięte. Nie można zadawać pytań bezpośrednich takich, na przykład czy posiadasz kasyno, czy jesteś właścicielem kasyna na przykład, tak? Albo to takie nie może być, tak? Ale na przykład już czy lubisz wydawać pieniądze, albo czy lubisz podejmować ryzyko, no to już jako sprawcę może być związane z kasynami, tak? Więc pytania nie za bardzo, na pewno nie takie związanych bezpośrednio z daną rzeczą, typu czy to narzędzie zbrodni jest karabin maszynowy, tak nie może być, tak? Ale już jakieś pytanie, czy jest to narzędzie zbrodni na dystans, tak? Bo na przykład nóż nie jest specjalnie na dystans, tylko trzeba uderzyć. No chociaż tym by też można rzucić, ale to już można tak zadać. Albo czy jest z metalu, tak? Albo czy jest to w jakiś sposób ładowane, tak? Jakimiś tam pociskami. No w zależności jak musimy jakoś to fajnie ugryźć, tak? Te pytanie, żeby było pytanie tak, nie, ale nie typowo o konkretnie narzędzie zbroi. Nie o restauracji, ale na przykład czy jak można o restauracji zapytać? Czy jest to na przykład jakiś lokal, gdzie może się spotkać więcej osób, albo czy jest to lokal ze stolikami, tak? Coś tego typu. No te miejsca też są, no tu z modlitwą, to można wiedzieć, czy jest to logo z wiarą związane, tak? Czy ludzie tam klęczą, czy jest tam, nie wiem, ciemno, czy... No różne pomysły mogą być. Ale nie można zadać bezpośredniego pytania o dane miejsce, czy tam dane ofiary, sprawcę. O tym trzeba pamiętać. No i te dwie możliwości, że albo każdy ma karty i jako kara ujawnia karty, albo jedna osoba ma karty, a my o punkty gramy, kto najwięcej punktów zdobędzie, czyli kto najwięcej kart trafi danej osoby i wtedy jako karą za błąd jest strata kolejki, czyli możliwości zdobycia punktów. Modus operandi to jest ta pierwsza gra, Mroczne podziemie od Star House. Dzięki.